Witam Was w piątek, tygodnia koniec i początek. Po smutnych filmach ostatnich dni przyszedł czas na update odnośnie ostatniej edycji ślubu od pierwszego wejrzenia. Nie, żeby tam się coś działo wybitnego, ale coś tam się dzieje cały czas. I choć część uczestników już właściwie wyparowała, typu Dorota, która po wyznaniu, że jest wolnym skrzatem, spełniła chyba swój obywatelski obowiązek i przestała się już dzielić czymkolwiek z fanami programu. Ta część fanów, którzy nie trawią zamiany uczestników influencerów, z pewnością jest zadowolona, że Dorota nie poszła w ślady wielu innych uczestników programu i pozostała kimkolwiek jest na swoim zamkniętym dla wszystkich profilu. Druga uczestniczka, która nie udziela się w sieci, czyli Pyśka, zwana przez niektórych też Patopyśką, natomiast jako jedyna nie wypowiedziała się po finale programu, pozwalając mówić swojemu programowemu mężowi co tylko zechce na temat ich związku. Mało tego, że dziewczyna zrezygnowała z komentarza, oświadczenia i tak dalej, zablokowała też komentowanie na swoim profilu, aczkolwiek wszystko u niej po staremu, bo widziałam ją przedwczoraj, jak sprzedawała bułki na wiatraku. Za to pozostali uczestnicy to już zupełnie inna para kaloszy. Piotr na Instagramie walczy z obecnym rządem i nie poddając się nieuczciwym cenom paliwa jeździ do pracy na hulajnodze. Adam próbuje rozkręcić karierę influencerską, robiąc live'y z fajką. Niestety żaden producent wyrobów tytoniowych wciąż nie zdecydował się na opłacenie jakiejś reklamy u niego na profilu. Dalej też nie wyszło szydło z worka, ale myślę, że za kilka dni może pojawi się ten wyczekany film z mrożącą krew w żyłach prawdą na jego temat. Tymczasem zostaje nam dwójka jeszcze małżonków z relacji Włocławek-Białystok, czyli Agnieszka i Kamil, i nie wiedzieć czemu oni robią wkoło siebie wciąż najwięcej szumu. Otóż Kamil, który dołączył do ślubnych ludków po ich rozłamie, bo jak się okazuje grupa, która początkowo liczyła więcej członków, w tym na przykład ślubny guru par, czyli Anitę i Adriana, przeszła rozłam i podzieliła się na część bardziej sekciarską i tą luźniejszą wyznaniowo. To część sekciarska zatrzymała nazwę własną ślubnych ludków oraz wprowadziła formułę jednowyznaniową, czyli nie będziesz miał cudzych ludków przede mną. I do tej części dołączył właśnie Kamil. Nieoficjalne pogłoski mówią o tym, że rozłam nastąpił po dołączeniu do grupy Igi z piątej edycji programu, bo tam gdzie pojawia się Iga, wraz z nią pojawiają się dymy, chaos i rozłam w każdej postaci.
Ktoś z grupy miał powiedzieć do Igi spokojniej, teraz już są dwie grupy. Pojawiły się też podobno plotki, że Kamil spotyka się z Igą, co Kamila natychmiast do tego stopnia zirytowało, że postanowił tę plotkę jak najszybciej wyjaśnić, bo wiecie, jeśli Agnieszka nie była w stanie zatrzymać go swoją fizycznością, to Iga, no cóż, widzieliście Anię, z którą była, ale już nie jest, no właśnie, jeszcze ktoś by pomyślał, że Kamilowi podoba się Iga, dlatego też od razu wyjaśnił na swoim Instagramie, że absolutnie, że tylko rozmawiają po koleżeńsku, bo są kolegami i tyle i nic więcej. Czekamy więc na jakąś Miss Włocławka, która okazałaby się odpowiedniejsza dla małego księcia. Tymczasem jego programowa małżonka, która przeszła już przez wszystkie możliwe etapy, od zachwytu nią widzów, poprzez rozczarowanie, zdziwienie jej postawą, po finale był boom na żałowanie Agnieszki, która taplała się w tych pozytywnych komentarzach na swój temat, opowiadając o szczegółach intymnego pożycia z Kamilem na live'ach, aż zaczęła odcinać kupony od popularności, początkowo korzystając z darmowych zabiegów czy to u kosmetyczki, czy u podologa, aż doszliśmy do momentu, w którym ludzie mają jej dość i zaczynają masowo deklarować, że przestają ją śledzić w mediach społecznościowych. A wszystko to za sprawą sukienki, którą Agnieszka postanowiła zareklamować na swoim profilu. Widzom nie tylko nie spodobało się, że Agnieszka już została influencerką, ale przede wszystkim nie spodobała im się sama reklama, bo warto wspomnieć, że Agnieszka nie wygląda w owej sukience jak miliony monet i generalnie reklama to z tego średnia. I ta reklama rozpętała małą gównoburzę na popularnej grupie fanowskiej, na której fani zaczęli z niesmakiem pisać, że Agnieszka jest zbyt nijaka, żeby zachęcić kogoś do zakupu. To zdenerwowało jej przyjaciela kucharza, który zaczął kłócić się z fanami programu w komentarzach, a sama zainteresowana miała stwierdzić, że to są tak duże pieniądze te, które płacą jej za reklamy na Instagramie, że wstyd byłoby ich nie brać. A jak wiadomo, Agnieszka pracuje w finansach i jej największą zaletą według Kamila była zaradność życiowa, także nikt chyba nie oczekiwał, że mając takie zasięgi na Insta nikt nie zaproponuje jej jakichś intratnych zleceń za kasę, a Agnieszka tej kasy nie weźmie. Myślę, że wrodzona zaradność by jej na to nie pozwoliła. I o ile sukienka nie spodobała się fanom Agnieszki, którzy mieliby ją kupić, o tyle wyraźnie spodobała się uczestnikowi poprzednich edycji programu Marcinowi Wichrowskiemu, który już wcześniej zarywał do Agnieszki, w Q and A na live'ach i tak dalej.
Wyraźnie dziewczyna wpadła mu w oko i Marcin nie omieszka żadnej okazji, żeby jej o tym powiedzieć. Widzowie piszą, że Marcin ma po prostu słabość do imienia Agnieszka. Są przecież screeny, w których mężczyzna komplementuje Agnieszkę, a teraz pod najnowszym zdjęciem pyta, co się stanie po rozwiązaniu kokardki od sukienki, jakby licząc na to, że uda mu się odpakować ten prezencik, jakim jest Agnieszka. Sama dziewczyna też nie wydaje się być onieśmielona komentarzami Marcina, bo odpisała mu publicznie zaproszeniem do Białegostoku na weekend, żeby sam mógł sprawdzić, co się stanie, kiedy rozwiąże Agnieszce tę kokardkę na sukience. Jesus, nie wiem, czy oni tak serio, czy tylko nabijają sobie zasięgi, ale kto wie, może czeka nas kolejna crossoverowa para i międzyedycyjna miłość rozwodników. Chociaż Agnieszka jeszcze nie jest po rozwodzie i jeśli byłaby z Marcinem, to chyba nie ma co liczyć, że wezmą ją do kolejnej edycji programu po rozwodzie. A co za tym idzie, darmowe kolejne sto tysięcy followersów na Instagramie i dwa razy więcej kasy za współpracę nie doszłoby do skutku. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem jest szansa, żeby Marcin i Agnieszka byli ze sobą tak na poważnie, czy totalnie nie widzicie ich razem. Jak dotychczas Agnieszkę najczęściej łączono z Piotrem, bo on wiadomo zdeterminowany i wie, czego chce od życia, a ona chętnie wypełnia polecenia partnera, także teraz mogłaby być już w ciąży z drugim Michałkiem, gdyby tylko eksperci sparowali ich razem, ale niestety ta dwójka już się spotkała i mimo, że Piotr grał dla niej na gitarze, to nie zaiskrzyło. Może gdyby Adam do tego nie śpiewał, poszłoby lepiej, ale niestety tutaj charakter po mamie wziął górę. Anyway, dajcie znać w komentarzach, jak sądzicie, czy uczestnicy ślubu od pierwszego wejrzenia powinni zostawać z marszu influencerami po programie. Bye bye i miłego weekendu.